Witajcie, kochani. Jak widać, pogoda całkiem fajna. Leje już od 5 dni. 5 dni siedziałem w domu, nigdzie się nie ruszałem. W końcu szlak mnie trafił. Idę do sklepu budowlanego, do Woodiesa. Mimo że mamy żółty alarm pogodowy, muszę kupić deski, wsporniki. No bo co? Do Irlandii zawitała jesień. A szkoda moich nolin i ketmi i muszę skonstruować doświetlenie tych roślin. Lampy już mam, muszę jakiś stelaż wykombinować. Na razie dalsza relacja ze sklepu. Wystawka cebul już na wejściu. Mimo że rozpoczęła się jesień, to już wiosną pachnie. <laughs> Zakupy zrobione. Tylko kwestia, jak dojść do domu, jak leje.